No i mamy to. Orzeł K siedemnaście i jest już złożony. Co prawda nie do końca, bo nie chciałem się jeszcze błotników założyć, bo już mi wczoraj czasu zabrakło. Dzisiaj mam nadzieję, że dokończę ten montaż. Bateryjka się już ładuje, że można było pojeździć. Pięknie ten silnik tysiąc watów wygląda, a jeszcze lepiej wygląda, o teraz nie zobaczycie, bo sakwy są duże. Drugi silnik tysiąc watów, zobaczcie, też sakwy. No normalnie można pojechać na wakacje, tym dla porównania palec, żebyście <laughs> zobaczyli, jakie one są duże w zestawie z rowerem. Pierwsze wrażenie, jeszcze nim nie jeździłem co prawda, ale kurczę, on całkiem fajnie wygląda. W ogóle ten przedni widelec wygląda jak w jakimś motocyklu, <laughs> więc no takie pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Bardzo łatwo się go składało, bo generalnie większość rzeczy była już złożona i po prostu trzeba było parę tych śrubek, właściwie to kierownicę tylko założyć, przednie koło, podłączyć przewody od przedniego silnika, no i podregulować, żeby tam wszystko było tak jak chcemy. No i to było właściwie tyle, więc, a jeszcze pedał oczywiście, nie? Więc jestem zaskoczony bardzo pozytywnie, bo nie musiałem ani z tego z tyłu bagażnika montować, ani jakichś dodatkowych elementów, więc no bardzo szybko mi to zeszło i prezentuje się tak. Oczywiście przyjadę się nim, trochę ma się pogoda zepsuć, więc postaram się w miarę szybko pojeździć nim trochę, żeby nagrać Wam coś na bieżąco z trasy. Natomiast prezentuje się tak, bardzo fajnie ten amortyzator <laughs> wygląda ramy. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat. Natomiast jest jeszcze w jednym kolorze, że gdzieś tu mój palec jest to, że koła ma błękitne, felgi znaczy się, i kawałek ramy w tym momencie jest ona szaro-czarna. To to, co jest szare, to jest też błękitne, więc też jest w takiej drugiej wersji. No, zobaczymy, jak się sprawdza w praktyce. Do następnego filmu.